Czy słyszeliście o zakładzie premiera Donalda Tuska i ministra finansów Andrzeja Domańskiego? Chodzi o polski poziom PKB. Zgodnie z szacunkiem Międzynarodowego Funduszu Walutowego wzrost PKB w 2025 roku w naszym kraju ma wynieść 3,5% i taki poziom stanowiłby o trzykrotnie większym wzroście niż średnio dla strefy euro i dwukrotnie większym wzroście niż w przypadku tej średniej gospodarek rozwiniętych ze strefy euro, co jest oczywiście odczytem, informacją bardzo dobrą. Natomiast tutaj pan Domański kontruje i mówi, że to nie będzie 3,5%, a nawet 3,9%. Nieraz już zdarzało się, że te nasze odczyty PKB pokonywały konsensus MFW. Zobaczymy, jak będzie tym razem i który z panów będzie miał rację. Ja uważam, że już nawet to 3,5% byłoby dobrym pułapem. Utrzymajmy to i pokażmy, że nasza gospodarka jest silna na tle regionu. Lajkuj i subskrybuj po więcej.